Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku i zgodnie z zapowiedzią zapierdalamy dalej. Nie ma co, no. Nie ma co ciągnąć, trzeba iść, trzeba zabić wszystkich. O Jezu, czy to będą te latające robale? Nie wiem, lokacja tak trochę jakby do nich by pasowała. Ale mam nadzieję, że nie. Żółta roślinka, czy mi się wydaje? Żółta roślinka, bardzo dobrze. Właśnie o niej mówiłem pod koniec ostatniego odcinka, że brakuje nam dwóch. No teraz jednej. No i dobrze. Genialnie, rewelacyjnie, fantastycznie, zajebiście. Okej, jedziemy dalej. Spojrzę na mapę. Bo jesteśmy obok kolejnego punktu destination. Kolejne jakieś cutscenki, coś się będzie odpierdalać, to na pewno. Łocie! Ja to coś pamiętam. Coś pamiętam, jak to kiedyś grałem x lat temu. Jeszcze na wersji nie HD. Ale dobra. Będzie chyba strasznie, ale dam radę. Strasznie przyjemnie. O, pik, pik, pik. A już zgubiłem, kurwa, tego GPS-a. Rosły jej skrzydełka i odleciała. Ej, ta blizna mu się już trochę tak jakby zaskleiła. Albo mi się tak wydaje. Wow, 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 wow! Co to jest? Nie tak to pamiętałem. Brzydal. Spierdalaj. Myślę, że TMP da radę. Dobra. A, spadła. Muszę to przeładować i iść. Wow! No i chyba po mnie, co? Oj, oj, oj. Leon może zginąć w tak różny i dramatyczny sposób, że to jest w ogóle przerażające. Dobra, zróbmy to od razu. Przeładujmy. Tak. O, ja cię chuj. Nie podoba mi się to, co tam spotkamy.
Oczywiście wezmę ciebie, żółta roślinko, pod swoje skrzydła. I jedziemy jeszcze raz. Dobra. Daruj te cutscenki. Powinniśmy się zrespawnować w tym miejscu. Nie wiem czemu zawsze trzeba się cofać taki kawał czasu. Dobra. No kurwa, ale... Rozpocząć z grubej rury, gnój. Nie wiem czemu. Wezmę sobie to na razie. No, całkiem dużo to mi dało. Ja nie wiem, czy mam go zabić, czy w międzyczasie robić różne rzeczy muszę chyba. Muszę otwierać sobie te przejścia. Chyba. Cholera. I taki panel jest i tam też jest panel, a jak do niego dojść? Może najpierw muszę mu zrobić większą krzywdę, żeby coś tu się odblokowało. Zaraz pewnie na mnie wyskoczy znowu. Okej. No, wciśnij ten guzik. Czemu to nie działa? Widzicie, czyli znowu słusznie, że zatrzymałem w tamtym momencie odcinek. O, ja cię. Mam nadzieję, że nic się nie zbagowało i tylko ja nie wiem, jak mam iść. Gdzie on jest tak w ogóle? Tak nie zadziała, nie? <laughs> Nie no, nie ma opcji. No musi Być jakaś droga musi. A może w dół? Może te kraty coś się otwierają? Albo i nie. Mi się wydaje, że coś się zbagowało, bo on był wtedy taki agresyw, a teraz to nie wiadomo co robić, nie? Nigdzie się wspiąć nie mogę. Nigdzie nic. Aha. Trzeba strzelać w guziki. No kto to wymyślił? Kurwa. No to tutaj też był w takim razie. No kurwa. No i mam za swoje. Spierdalaj. Kurwa! Idź w chuj. Jezus Mary, tak szybko tym kółkiem nie da się kręcić. O Jezus Mary, no czemu mnie nie respawnujesz szybciej? Co za gówno. Dobra, ale już wiem co robić. Strzelać w zielone guziki, tak jest. No oczywiście, że może być jakieś przejście. Musisz strzelić, kurwa, w guzik. Nie możesz niego na przykład nacisnąć, jak stoisz obok. Musisz strzelać w guzik, no przecież to jasne jak słońce, no. Biorę TMP, jest szybko strzelny i na te guziki idealny. W takim bądź razie. Tak, pikawa. No i nie przeładowuj! Ja mam wrażenie, że dotychczas ciągle robiłem błąd, że ja kręciłem tym kółkiem, a nim trzeba na boki chyba dawać. Teraz tak zrobiłem i szybko się uwolniłem. Ach, człowiek się uczy całe życie.
No zanim on spojrzy w górę, to już go nie ma tam. Spadówa. Dobra, lecimy. O kurwa. Spierdalamy. Okej, to tak będzie po kolei, co? Będzie gruba akcja, nie ma co. Zdychaj, ścierwo. No, zużywam trochę do tempa, dosyć sporo nawet. O, okej, dostałem, ale 25 tylko, no to tyle co nic, nie? Oj, ale mamy bosika kolejnego. Zupełnie o nim nie pamiętałem. Dobra, zapierdalamy teraz. Spadówa. O kurwa. Przejście jest tam. Kurwa, zaraz w dół polecę. Aha, wcale, że nie. No będzie ciężko. Będzie ciężko. Nie można się zatrzymać. Cholera jasna. Okej, rozumiem, że się wkurwił. Ja też się wkurwię. Spierdalaj. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. Ale Jeszcze jeden granat. Zdychaj. Uuu, Jezu. Podniosłem sobie jeszcze to swoje maksymalne życie i bardzo dobrze. Dobra, tu musi być zielony guzik gdzieś, tylko nie widzę go, nie widzę go. Albo tu mam iść? No niemożliwe. Albo i możliwe. Ja już boję się tylko ziemię, zrespawnuję gra jak umrę. Okej, już wiem, jak mamy to zrobić. Musimy się tam wrócić i przebiec tu znowu z powrotem. Oho, ho. Jak on mi tu zaraz wyskoczy. A może zadam mu teraz tyle obrażeń, że spierdolił. Tu wyskoczy. Nie, dobra. Dobra, spierdalaj. <laughs> Ha, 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 ha. Zdychaj, szmato. Jump! Juhu! Hello, mordo. A, nie jest tak źle. Jakaś nagroda za to? No, powiedzmy, że to jest nagroda. Huhu, w końcu do Magnuma amunicja nowa. No i dobra. A jednak mi się jeszcze trochę myli. <laughs> Ta mapa z wykwipunkiem. No i dobra, akurat były tam dwa naboje, sobie przeładowałem i gitara fajnie to teraz wygląda. Dobra, tak to zrobimy. To se wcisnę tu. Dobra. Ciebie może tutaj dam. Mam 5 tego. Tych niebieskich zawsze jest najmniej, a te ogłuszające są dobre, bo one zabijają też te silne robale od razu, nie? Co im na przykład wyrastają, a jest ich zawsze najmniej z jakiegoś powodu w tej grze. No ale trudno. No dobra, nie było aż tak źle. Myślałem, że będzie gorzej, znacznie gorzej, no ale okej. No to możemy iść dalej. Albo i nie może. Kurwa, on żyje! No już do chuja wafla. <laughs> Haha, ja myślałem, że po akcji. Nic bardziej mylnego.
Spaduwa. Dostaniesz Magnuma w takim razie. Bum. Bum. A, zdychaj. Magnum dobra opcja. Żyjesz dalej? Dalej żyjesz, zdychaj. Dobra, on już jest słaby, on ledwo co łazi. Ale przez to jest jeszcze bardziej wkurwiający. O, tutaj płoń. No i idzie z drugiej teraz, Jezu. No, co on teraz robi? No nie, nie ma opcji, <laughs> nie ma chowania się, kurwa, pod ziemią. Szybki szprejas. O Jezu, nie możesz zrobić nam przysługi, zginąć. Haha! I tym, proszę państwa, granatem kończymy sprawę. 50 tysięcy to jest konkretny gold. Bierz czerwony. Czemu mam znowu roślinkę czerwoną? Ja chcę żółtą. Znowu potrzebuję dwóch żółtych. Kombinę w takim razie. No i tyle. Ha, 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 to była akcja piękna, dobra. Tak to zrobimy. Tak to zrobię. Tu były drzwi jakieś. Tu były drzwi. Tu jest jakaś wajcha, dobra. Tak patrzę, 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 czy coś jeszcze tutaj takiego do zwiedzania chyba nie, ale spojrzę teraz mapkę.
Dobra, takie taktyczne, szybkie. Okej. To tak deszcz się u mnie mocno rozpadał, że aż musiałem zobaczyć, co tu się dzieje. No ale dobra, to tylko deszcz. A właściwie ulewa. No dobra. Chodźmy w takim razie zobaczyć, co jest za drzwiami. Jest taka... No właśnie, chciałem powiedzieć, że była kamera taka z lotu ptaka, ale już jej nie ma. Aha. Teoretycznie mam chyba iść tędy. Więc rozsądek by nakazywał nam jednak zawrócić mimo wszystko. No dobra. Niech będzie. Dobra, tu jest jedna wajcha. Kurde bele, ja mogłem go tu odciągać. Ja mogłem z nim tutaj walczyć, z tym gnojem. Mogłem tymi te macki. Te macki. Dobra, jak się czołga z tymi mackami, to mogłem go w sumie tutaj zablokować trochę, tak mi się wydaje. Ale skąd człowiek miał to wtedy wiedzieć? Otóż odpowiedź jest prosta. Otóż nie mógł. No i chuj, ale pewnie by sobie to jakoś otworzył sam. No dobra. Czyli jednak tymi drzwiami idziemy. Kurde, gnoj szybko się pozbierał z tego. Idziemy i tyle. O, Leon już dyszy, się nabiegał. Dobra, co teraz? Tutaj jest roślinka. A już niedługo nie będę potrzebować roślinek, tylko spray najlepiej, będę mieć maksymalne życie. Już mi będzie lotto, co mi uzdrowi, tam co nie uzdrowi. Tam jest jakaś winda chyba, ale tu jest drabina. A to działa? Dobra, raczej najpierw to sprawdzę. Gdzie ja mogę tam jeść i jechać? Aha, ja wróciłem na drugą stronę, tak? Tutaj co wszedłem do tych kontenerów. Okej, czyli tutaj jest po prostu powrót zaplanowany. Okej, ja myślałem, że to jedzie góra-dół. Czyli po prostu tylko roślinkę podniosłem.
Czyli wtedy nie musiałem zbierać tych fantów, jak wczytywałem grę. Jednak gra przewidziała powrót. Heh, myślałem, że nie, no ale dobra. Teraz mam pełno roślinek, kurwa, i sobie blokuję ekwipunek. W ostatnim odcinku się cieszyłem, że już mi się nie myli mapa z tym, z ekwipunkiem, więc mi się znowu zaczyna mylić. Dobra, mamy 4 teraz susze marihuany. Ja bym chciał żółte, żółte, żółty susz, żółtą marihuanę. Tego Leon by potrzebował teraz w tym momencie. Dobrze. Tutaj coś mamy. Szafki się otwierają. Open. Oczywiście, że tak. Mamy zielony granacik. Kurwa. No właśnie. Hehe. Mamy zielony granacik. Granaty są dobre. Dobra, drzwi się otworzą. Delikatnie, wyjątkowo. Wyjątkowo delikatnie. Wow, wow, wow. <gasps> Boom! <laughs> Ale zajebiste to było. I tu jeszcze jedna beczka jest, ale tam ktoś przeżył. Jak ty to, kolego, przeżyłeś? Chodź, idę do ciebie, pochwalisz mi się, jak to zrobiłeś. Dobra, podniosę to szybko, zanim zniknie. 1600, 1600 i 1400, no dobra. To jest tak. <laughs> Dobra. O, mogę zejść na dół? Jeszcze nie wiem po co. Ale sprawdzimy to, myślę. Dobrze. Do snajperki, ok. Kurwa. Za dużo, za dużo rzeczy znowu. Znaczy niby to dobrze, nie? Żółta. Żółta roślinka, biorę to od razu jak cholera. No teraz to już na pewno mogę maksimum życia sobie powiększyć, jak mordę strzeli. Nie ma opcji, że nie. Jeszcze 1800 to było. Okej, jedziemy tu. Beczki jeszcze były. Do TMP. Fajnie, miło, bo wtedy trochę tego zużyłem, ale nie mam miejsca, druga gra na to. Ha, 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 ha. Tu będzie takie zyćku jeszcze.
No co zrobić? Tu jest jakiś skarb, on będzie tam pod ziemią. Dobrze, no to pójdziemy. No trochę mam pieniążków, nie za dużo, ale coś tam mam. Zbieram, jeszcze dużo odsprzedam. Z 3 razy tyle myślę. Będę mieć jakieś na finalne takie ulepszenia, co mi się tam będzie widziało na koniec gry. A, żeby być dopakowany, nie? Dobra. O, nic. To się nie zdarza zbyt często. I mam dwie drogi do wyboru. Tutaj jest ok. Coś takiego, to jest ten skarb niewątpliwie. Oczywiście, że tak. To już mamy. I tu do handlarza idę. Czyli czekajcie, jeszcze raz. To jest 5000 i gówno, okej. Myślałem, że to nic więcej nie będzie, ale tu jest więcej rzeczy niż myślałem. Okej, i tu jest strzelnica? Tak jest, ostatnia minigierka, jaka będzie tutaj. Czekajcie. Zrobię sobie save'a. Pru, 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 pru. Dobra. Wyjdę jeszcze na górę. Muszę zobaczyć, gdzie ja wyjdę. Okej, wychodzę tutaj, dobra. No i ja mam przejść przez te wrota. Ale ja widzę, że tutaj będzie niezła, niezła sielanka. I tu też. No i z tego, co mi wiadomo, to się zbliża Fight Boss Krauzera, więc będzie grubo w następnym odcinku. Tu jeszcze połazimy, pozbieramy. Tu jeszcze tysiaczek wpadł do kieszeni. Okej, skocz w dół. Bo ja byłem pewien, że ja będę musiał iść tamtędy, nie? Tamtą górą, a nie, że ja będę musiał zejść się w dół. A potem w drugiej kolejności myślałem, że to się łączy, a to się nie łączy, więc... Idę zobaczyć, czy ja tam coś minąłem jeszcze. W takim bądź razie. Tak może być. A tu jednak nie, tu jest tylko płot, dobra.
Widzicie, bo myślałem, że to tak przebiega i no właśnie, no tak myślałem, nie chciałem tam wchodzić, żeby czegoś nie odpalić przypadkiem, jakiejś znowu cutscenki, jakiegoś, nie wiem, potwora, czegoś. Fuh, no dobra, chciałem to tak dawkować. Czyli tutaj już nic się nie pojawi, jedna beczka nam została wybuchowa. To nie musimy się martwić. Dobra, to idziemy do handlarza. Jedziemy po torach. Leon the Train. Tu jeszcze coś mamy do podniesienia. Krauser Note. Tak, oni wszyscy zostawiają w dziwnych miejscach obok handlarza na przykład jakieś dziwne notatki i chuj. Bo co? No bo mogą w zasadzie, nie? Dobra, to jeszcze sobie zobaczę w takim razie swój ekwipunek. On wygląda w taki sposób. Jestem z niego w sumie zadowolony. A, będę mógł sobie ulepszyć ten maksymalny magazynek w tym Magnumie, który zużyłem go na tamtego bosika. Tu mam, oho, ho, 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 tych granatów 3, 4, 5, 6, 7 i 14. 5 takich, 5 takich, 4 takie do koloru do wyboru. Życia na razie nie potrzebuję. No dobra, moi drodzy, w takim razie kończymy w tym... Oj, kończymy w tym miejscu. Fajnie było. Ale trzeba kończyć. Zbliżamy się do finału, no bo ten Krauser został, no i co? No i ten nasz główny antagonista. Jebany skurwysyn. <laughs> Czy jak to tam było? Bo mi się zawsze ten Salazar myli. Ja myślę, że już nie będzie jakichś takich mini bosików po drodze, ale w sumie cholera wie, bo nie pamiętam. Tak samo jak nie pamiętałem tego brzydala, z którym walczyliśmy w tym odcinku. Dobra, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie. Jak wam się podobało, jak wam się nie podobało, to również zostawcie łapę w górę. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, cześć.